Hej, to ja, Kitty Woman. Teraz gadam tym pet shopem, czyli małpą. I... O Boże, nie wiem, co chciałam wam powiedzieć. Nie, no zapomniałam. Mogę wejść do któregoś z basenu. Chodź do mnie. Dobra, idę. I to nie jest basen, tylko jacuzzi. A, ok, spoko. A, jakby co, to w drugim telefonie moim czarnym mam rozpiep, pip, ony ekranik i w tablecie tak samo. Muszę zbierać sobie kasę, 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 kasę i mam nowinę, mam Minecraft na telefonie, bo mi kolega ściągnął. Ale mam prawdziwego i mi przysłał bluetoothem. Jak ktoś mieszka w Poznaniu, to proszę bardzo, niech pisze do mnie w komentarzu. Ja bym mogła na przykład na e-maila podać, nie wiem. Albo wiadomość. Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, ale piszcie w komentarzu, to wam powiem, kiedy byście mogli ten właśnie przyjść, być przy moim bloku w Poznaniu i ten, i no, mówię wam papaśki i piszcie w komentarzach, czy chcielibyście jakieś filmiki nowe, na przykład o Minecrafcie, LPS-owy. I czy byście chcieli, żebym wam ściągnęła Minecrafta za darmo Bluetoothem. No to papaśki, pa!